Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii na modach. I dzisiaj będziemy się bili po prostu z kolejnymi bossami, mianowicie z Signusem, który no jest po prostu tutaj ładnie. Wystarczy użyć runa, runa of Kosa. No i też jak się uda, to jeszcze z Polterghastem. Także taki jest plan. I generalnie no co? Po prostu idziemy się bić, tylko jest... No właśnie, będziemy się po prostu, mi się wydaje, że bić, jak to jest w Underworldzie, to może będziemy się bić tam, gdzie Planterę, żem, żeśmy po prostu się bili z nią. No, bo generalnie zapomniałem w ogóle, żeby arenę to zbudować, bo byłem dosyć, kurczę, zajęty <clears throat> rozwalaniem właśnie tej kosmosu. Jak możecie zauważyć, jest tutaj dosyć pusto. Tutaj na mapie widać, że to jest takie właśnie niby nie do końca rozwalone, ale no jest rozwalone wszystko tutaj. Po prostu dopiero jak tutaj przyjdę, to się tak to zrobi. No generalnie miałem dosyć z tym problem, żeby ustalić w ogóle, żeby ten, żeby to rozwalało właśnie ten mod Ore Extractor. Właśnie tą, tę platformę, ale no właśnie mi się udało w końcu ogarnąć, no i się zrobiło. No. Także lecimy. I ja jak widzę, to se kurwa tutaj rozjebałem nawet. I ja pierdolę. Także nie możemy... Rozjebałem sobie chatę. Ale to nieważne, bo tutaj mam też pylon. A dungeona chyba nie rozjebałem, nie? Chyba nie. Już czekaj. Sprawdzimy jeszcze. Tak dla pewności. Nie powinienem tego zrobić. A tu chuj taki się okaże, nie? O, jeszcze nawet to się nie rozwija. Dobra, ja pierdolę. Dobra, nieważne, to się kiedyś jeszcze rozwali. Bo tam generalnie jeszcze w modzie było, żeby sobie ustalić tam limit, ile po prostu tych klocków ci rozwali. Tam ustawienie na dziesięć tysięcy, ale chyba widocznie, kurczę, nie wystarczyło tutaj. Dobra. Trudno się mówi. Wracamy w takim razie z powrotem tutaj. I zobaczymy, jak będzie wyglądała ta walka właśnie z tym Signusem. No oby, kurczę, nie była taka ciężka jak walka właśnie z Stormweaverem, jeśli dobrze pamiętam nazwę. Dobra, elo. <clears throat> Także odpalałem bitkę. I nie gadaj, że nie mogę. A bo to w Underworldzie, kurde. Underworldzie? Ha. Czekaj, Underworldzie, tak?
Underworld. Kurde, to chyba sobie trochę rozjebałem. Dobra, też mogę zobaczyć jedną rzecz. Czy to jest jakieś miejsce, gdzie na przykład mógłbym... Czy Dungeon jest w Underworldzie? No wątpię generalnie. Earth Elemental, dobra, czekaj. Ty, a jakby... Bez kitu, ja mam pomysł jeszcze jednego. Czy... Tylko czy on się wkurwi, jak on będzie ten... Na powierzchni, zobaczymy. Patrz na to. Czemu to się nie chce użyć? Underworld. Może Underworld to jest piekło. To jest piekło. Na pewno? To jest piekło. To jeszcze, dobra, ostatni... Ostatnia sprawa. Jak to jest piekło, to ja tutaj arenkę już wcześniej budowałem. Bo Underworld to jest i podziemia, i podziemia, czyli to. Chyba tak? Okej, dobra, tak to działa. No to się napierdalamy, no nie ma co. A ja to jeszcze mam kurwa kilo ustawione na trójkę, ja pierdolę. Dobra, zobaczymy. Jak to będzie wyglądało. Patrz, patrz, patrz to. Napierdalamy się, zaraz jakiś pewnie tryb pojebany odpali, bo kurwa coś za łatwo idzie. No za łatwo idzie? Coś kurwa dziwne w sumie. Dobra. Czekaj, czekaj. Gdzie mam tą Betsy? Tu mam. Okej, czyli po prostu muszę się z tym bić. A jeszcze tak... No to na pewno jest Underworld. Taki poziom niski. Dobra. <clears throat> Także wracamy się. Już mam to wszystko ogarnięte, także kolejne podejście powinno pójść lepiej. A jeszcze zapomniałem o tym. O relokatorze. Coś trochę spierdoliłem. Ten użył, to bym kurwa miał łatwiej. Dobra, urlop. Relokatorka.
Okej. Kurwa, nie widziałem chłopa. Ty, ale... Do poniżej dziesięciu H P. dziesięć procent H P. No nie tak źle idzie. Też w ogóle patrzę, zauważyłem, że ten Chaos State działa dopiero, odpala się dopiero wtedy, jakby nie wiem, ma pięć sekund cooldowna, jak nie jestem w walce. Także ciekawa sprawa, dobra. To chyba kolejne podejście po prostu robimy. No nie tak źle idzie w sumie. Aż taki trudny się ten boss nie wydaje. Trochę szczęścia. I powinien kurwa z górki pójść. A lepiej po prostu zapierdalać? Nie wiem. Coś śmiesznego się odpaliło. Nie wiem. No za kurwa chuj szybki jest po prostu. Dobra. Udało się. Dobra. Kurwa. Zacząłem po prostu trochę uważać na jego ten. Na jego dash. Białe płażenie we mnie. Dobra, także kolejny boss za nami. <clears throat> Całkiem zgrabnie to poszło. Wystarczyły zaledwie ile? Trzy podejścia. Z czego to były dwa bardzo bliskie podejścia. Jakbym miał szczęście, to bym to pewnie mógł zrobić nawet za pierwszym razem. No to jest tutaj o wiele lepiej niż w tym Storm Weaverze. A i też tutaj mam takie rozjebane, bo to były moje próby tego, właśnie rozwalenia tej plat tych platform drewnianych. Moje nieudolne. Dobra, także pyk, mamy tej relikta kolejnego. Co my tu mamy? Mamy tak. Spectral Veil. Właśnie tutaj mamy większy stealth, to chyba właśnie dla Rogue'a to jest. I teleportacja jest wyłącz... A, chyba mogę teleportację jakąś zrobić, nieważne. I maska i ten item dla Rogue'a.
To jest po prostu takim dagerkiem. Okej, dobra. Jeszcze mam Twisting Nether, to już zobaczmy, co to robi w sumie. I to może mi stworzyć itemka Void Slasha Cosmic Worma. O! I chyba będę mógł to już zrobić, no. Bo mam wszystkie bossy, to bym mógł się bić już z Devourerem of Gods. Z pochłaniaczem, pożeraczem bogów. To jeszcze jakieś magiczne itemki. Na razie to zostawię w sumie. Niech to sobie jest. Jeszcze nie wiem, czy to będę po prostu ten crafcił. Zobaczymy na class setupach sobie. Może zobaczę sobie sam. To jest spoko. Dobra. Także to już mamy pokonane. Kolejny bossik za nami. I kolejnym bossem, jaki będziemy, będę chciał zrobić to dzisiaj, to jeszcze jest ten poltergeistik. I potrzebuję Necroplasmic Beacon. Powinienem mógł to już mieć, móc to skrafcić już pewnie. Necroplasmic to się nazywa, tak? Necroplasmic. Dobra, potrzebuję tylko pięćdziesiąt nekroplazm. Ja już to zdobyłem raz, to mogę to chyba po prostu kupić normalnie w świecie. Jak mi się wydaje. A mi się chyba dobrze wydaje. Chyba? Chyba nie, mi się niedobrze wydaje jednak. Nie mogę sobie nekroplazmy. Na pewno nie mogę? pięćdziesiąt nekroplazmy. Sold by operator. Ja nie mogę, no, bo muszę chyba bossa tego pewnie pokonać dopiero. Dobra, no to w takim razie idziemy do dungeonu. Jak mam osiem, to potrzebuję czterdzieści... czterdzieści dwa takie nekroplazmy. No, także superancko. Pod tym względem. Powinno być. Tylko osiem mam, to trochę w sumie. Nie wiem, jak to często w sumie ta nekroplazma wypada. To będzie trzeba stestować. Stestować, no stestuje się podczas tego. Dobra, odpalamy w takim razie potę, Zerga i Battla i zobaczymy. <clears throat> Ile tego będzie. Dobra, to w miarę szybko idzie, bo mamy dyszkę. Także elo. To całkiem tanky tymi falami, nie powiem. A czekaj, wróćmy się tam, bo tam jest po prostu więcej miejsca na wszystko. Mogę po prostu stanąć, czekać się zrespią. Dały do mnie. Oponenty. Nie wiem. No tak lepiej stanąć? Ale napierdala, nie?
Ta księga. To ostro, dobra, dwadzieścia cztery. dwadzieścia pięć, no to już jest pięć całkiem. O, dwadzieścia dziewięć. Możesz nawet mam. Jak tutaj wszystko pozbieram, tutaj zabiję wrogów trochę spoza. O, czterdzieści. Mamy to. Dobra, wyłączam, włączam. I wypierdalam. Dobra, udało się. Taki se laserek. Ja tego jest taki ser, no bo po prostu ciężko pewnie trafić. Dobra, mogę to skraftować? Mogę. Mamy nekroplazmika. <clears throat> Poltergeistik jest. I ciekawe, jak ten boss będzie wyglądał, bo jak... No oby w miarę, kurde, był... No nie wiem, bo po prostu problem będzie taki z nim, że no jest... W dungeonie będę się z nim bił. A dungeon to nie jest jakieś super bogate w przestrzeń miejsce. Po prostu będę musiał sobie ten dungeon jakoś rozbudować. Nie wiem, czy się da ściany tutaj kupywać, czy jak. Najwyżej się tak to zrobi, ale to no nie dzisiaj, raczej nie w tym odcinku. Dobra. Także odpalamy. Na trzy, dwa, jeden i go. Let's go. I taka plantera, kurde, to jest. Halo. Może być bardzo łatwa, jeśli to jest po prostu planterka. To jakaś taka... Taka śmieszna. Ale wątpię. No, ty mogą mi hitnąć, ale na szczęście nie hitło. O! Coś tutaj się nowego stanęło. Dobra, ty dwie! A mamy dwóch. Dobra, że chaos się dzieje. Zobaczymy. Okej, dobra, hitek. Jakimś chujem to unikłem, nie? To jakoś unikłem. Nie no, chodź się bić. Ja ci debuffy napierdalam. Taki kurwa jestem. Nieustraszony.
Dobra, pokonany, ty, ale kurwa łatwe to było. Ja pierdolę, to w porównaniu tego Stormweavera to giga easy. To w sumie, jak na razie najcięższe bossy, to już zobaczę. Po Moonlordzie to chyba właśnie Providence i Stormweaver dla mnie. Providence w sumie, bo to jest kobieta, bo to jest nawet napisane Goddess, czyli bogini. Sprofanowana to była chyba nieczysta bogini chyba to jest? Nie pamiętam, jak to było. Chyba nie, nie pamiętam, co to profane znaczyło. Już zapomniałem. Trochę śmieszne, że akurat zapomniałem. Dobra. <clears throat> Także już mamy pokonanego Poltergasta. Superancko. Generalnie to widzę, że kolejnym rzeczą jest event. Potem jest Mauler, potem jakiś Nuclear Terror, Old Duke, Devourer of Gods jest dosyć... Tutaj najpierw ten event po prostu cały muszę tego właśnie toksycznego toksycznego morza. Tego oto morzka, co tu jest. Także tak to wygląda. Dobra, to ja bym jeszcze w takim razie dla testa, bo, bo i tak już raczej odpalię sobie właśnie tego Devourer of Godsa. I żeby go mieć... A jeszcze zapomniałem otworzyć tego, znaczy od buga nie otworzyłem, to czekaj. Po pierwsze relikt, a po drugie bug. Co my tu mamy? Ruin, Ruinous Soul. Ruinous Soul. Jakieś itemeczki tu mi daje. To widzę, że coś pod Summonera. Jakieś insygnia, to chyba trochę lepsza wersja insygnii, co się dropi, co dropi z Empreski. To jakieś temki. O, Dark Spark, ty zajebiście to wygląda. Ha, ciekawe, dobra, ale na razie to zostawiam. Tu mam jakieś Vanity. O, czacha. Ty, no już całkiem potężne to jest, jak niby. A gives you and all other players H P regena. To jest jakiś taki trochę teamowy, jak grasz multi. dziesięć procent max H P, siedem procent redukcji, ty. To wydaje się zajebiste, szczerze, ale nie wiem. Huh. Nie wiem, czy to założę. A, chyba na razie nie, bo to dziesięć procent H P, mniejsza redukcja, no kurde, to naprawdę się wydaje zajebiste, ale na razie to, no to puszczę, no nie ma co. Jeszcze consumable. O! Większy damage i redukcja na adrenalince, także pyk. Superancko. Dobra. Także ja tutaj to już cofam wszyściutko na razie. I zobaczmy sobie właśnie tego jeszcze Devourera. Odpalimy sobie jeden próbny bitkę z nim. I to po prostu go wskrzesza. Znaczy summonuje. Dark Plasma. Okej. Armor trzy. Chyba to będę mógł mieć. Cosmic Worma. Zobaczmy, czy mam. O, jest, jest, jest. Starczy, bo to jeden wystarczy. Dobra. To będziemy się z nim jeszcze nawalali. Tylko jeszcze jedną rzecz, jaką muszę zrobić, to jest taka, taki pewien myk.
Halo, a, sorry. Patrz. A nie. Inaczej. Trzeba zrobić tak. Że patrz. To wsadzamy tu. I czemu to robię? Żeby to wszystko za jednym zamachem rozpieprzyć. Znaczy nie rozpieprzyć, ale po prostu mieć ten. Jak chciał to rozwalić, to będę mógł. I w sumie może nawet rozwalał trochę te, te po prostu gapy są zbyt częste chyba. Na razie to trochę porozwalam te gapy, ale nie będę tak totalnie rekonstrukcji robił areny, żeby to wszystko było idealnie równiutkie. Bo, bo nie, mi się nie chce teraz. A także to już zrobione. Albo w sumie i tak nie chcę tego jakby pokonywać gościa, więc będziemy się bili na drewnianych po prostu. I generalnie no tak się dodaje do ekskawatora wishlistą. Po prostu najeżdżasz myszką i klikasz generalnie i już masz ten. Jak spróbuję to rozwalić, to się wszystko rozwala, także super. Nie wiem, może w taki sposób to będę rozwalał po prostu co drugi? A to zostawię tak. A coś takiego myślę, że jest git. Dobra. Także odpalamy po prostu bitkę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No już zaczyna się kurwa z grubej rury, widzę. Czy on ma milion siedemset kurwa H P? O, co to było? A to już się zaczęła niezła jazda. Wow! No, zjadł mnie. Możesz mnie ten? Dobra, jeszcze jedna próba w takim razie. A co? To muszę mu w łeb teraz celować. Nie muszę. Nie muszę. Niestety muszę. Powiem tak, jak na razie chyba najba- najgorszą rzeczą chyba co do tego bossa jak na razie dla mnie jest ilość H P, jaką ma. To sprawi, że pojebanie kurwa duże. O, jeszcze jakiś Guardian się zrespił. O, cudownie. Jeszcze ma jakieś przydupasy. To jest w ogóle fuks. Lepiej być naprawdę nie mogę. O kurwa, czekaj, pyk. O kurwa, już się zaczyna.
Fatal Mistake. Mi się wydaje, że jak mi kurwa złapie w paszę, to chyba umieram po prostu. Insta death. No i się chyba nie da ominąć. Dobra, także tak wygląda ten Devour, ale i tak jeszcze go nawet nie muszę teraz nawalać, to pewnie jakieś itemki lepsze pewnie zgarnę, żeby łatwiej, łatwiejsza ta walka była, albo żeby w miarę rozsądnie, rozsądnie zbalansowana. Pewnie jak zrobię na przykład tego ziomka. Tego, tego, tego. No. A właśnie, tutaj napisane jest, czy to jest mini na przykład boss? Jest, mini boss. I next boss, okej. Zawsze tu była, ja nigdy na to uwagi praktycznie nie zwracałem. Trochę X D. Tak, jest mini... A nie, to są next bossy, jakie tu ja mam. Moje mini bossy. A nie ogólnie, że next. No. Dobra, także to by było już na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za uwagę. W następnym będziemy właśnie ogarniać ten po prostu event tego właśnie tego morza, tych mobków, tego bossa, tego mini bossa. No i no i potem już będzie Devour. Devour of Gods. I co jeszcze w sumie zostanie po tym? Już ty. Devour, Icharon, Egzomefy, Egzomechy, Wiedźma i w sumie tyle, no. Boss Rush niby jest jeszcze. To nie wiem jak będzie... Nie wiem, czy zobaczymy jeszcze z tym boss, boss Rusha w ogóle będę robił, to nie wiem. No, ale generalnie już aż tak dużo teoretycznie nie zostało nam rzeczy do robienia. Jeszcze w tym modzie. Zostało już niewiele niby, ale wiadomo, no może <laughs> pod koniec to już pewnie będzie taka jazda ostra, że to pewnie mi te kilka bossów może zająć, kurde, dłużej niż, nie wiem, na przykład, nie wiem, dziesięć bossów na przykład z pre-hard moda do zrobienia. No zobaczymy, no jak to będzie. Także no, to już by było na tyle. Jak ci się podobał odcinek, to możesz zostawić łapkę w górę, możesz zostawić suba, jak chcesz być na bieżąco z filmami i może jakiś fajny komentarz napisać, a my się będziemy ponownie widzieć już jutro o godzinie szesnastej. Także trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia. No, pa pa, elo.